Ej, wyobraźcie sobie, że właśnie wychodzicie ze stacji benzynowej, no bo na przykład kupiliście sobie coś do jedzenia na kolację, idziecie właśnie do swojej ciężarówki, elegancko wsiadacie do niej, no i stwierdzacie, że chcecie się położyć na łóżko, bo już jesteście trochę zmęczeni. Na początku siadacie na miejscu pasażera, żeby tutaj elegancko sobie zdjąć butki. Teraz sobie wstajecie elegancko tutaj, żeby rozprostować plecki elegancko, tutaj się rozglądacie. Później siadacie sobie po turecku tutaj elegancko na łóżeczku, no i kładziecie się już spanko, elegancko. Następnego dnia elegancko sobie już wstajecie sobie rozprostować plecki, no i już siadacie sobie od razu za kółeczko. To wszystkie możliwości chodzenia po całej kabinie, już dzisiaj wam pokażę, jak to zrobić. Dobra, pobieracie sobie te dwa pliki, macie je oczywiście w opisie. Ten oczywiście plik możemy sobie śmiało już otworzyć. No i tutaj będą też w nim w środku właśnie różne mody i wybieramy ten na najnowszą wersję gry Extra Cabin Cameras i oczywiście wrzucamy sobie go do folderu mods, ja już go tutaj mam wsadzonego. I tak samo otwieramy sobie ten drugi plik, ok, tu mamy plik controls i plik readme, one są bardzo ważne. Oczywiście otwieramy dokumenty, Euro Truck Simulator 2, wchodzimy w profiles, szukamy naszego jakiegoś profilu, który to jest, jak to najlepiej sprawdzić, zapiszcie sobie grę i zobaczcie, który po datach modyfikacji, który ostatnio został zmodyfikowany. Tu patrząc po godzinach i po dacie, no to wychodzi 8 czerwca, no to ten był zapisany niedawno. Config, config local i control kopiujecie sobie i na przykład robicie sobie jakiś folder backup i zapisujecie sobie tak na wszelki wypadek, jakby coś poszło nie tak, zapisujecie sobie te pliki w jakimś innym folderze. Teraz z powrotem wchodzicie do tego folderu profiles z tymi numerkami i bądźcie świadomi, że jeżeli to zrobicie, co ja teraz zrobię, to od nowa będziecie musieli sobie ustawić różne klawisze, jeżeli sobie coś zmienialiście, czyli na przykład jeżeli normalne włączanie wycieraczek jest pod P, a wy ustawiliście sobie, nie wiem, pod U, to teraz znowu będziecie mieli wszystko domyślnie, więc na to zwróćcie koniecznie uwagę. Teraz z tego pliku oczywiście, który pobraliśmy, ten control, przerzucamy sobie tutaj, zamieniamy go oczywiście, otwieramy sobie config local cfg, oczywiście może być to w notatniku i otwieramy sobie ten plik readme i tutaj te kilka linijek kopiujemy i zamieniamy je za te tutaj linijki. Ja już mam zmienione, no ale tutaj będziecie mieli po prostu 0 domyślnie, więc tutaj zamieniacie. Oczywiście zapisujemy sobie ten plik tekstowy, wyłączamy, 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 no i co? I możemy uruchomić Euro Truck Simulator 2. Oczywiście w menadżerze modyfikacji, zobaczcie, tutaj musimy sobie włączyć tą modyfikację Extra Cabin Cameras. Oczywiście ja mam jakieś inne modyfikacje, to działa z innymi modyfikacjami, o to się totalnie nie martwcie. Tutaj klikamy zatwierdź zmiany, ja z racji, że już nic nie zmieniam, to po prostu opuszczam. No i uruchamiamy nasz profil. Teraz jak nigdy nic odpalamy swoją ciężaróweczkę, może być to każda ciężarówka, ja wam pokażę to na trzech innych ciężarówkach. Na początku pokażę wam to na swoim pięknym dafiku. Domyślnie będziecie mieli ustawienia takie, że jak oczywiście klikacie 1, to macie to, 2, 3, 4, tak, ale jeżeli będziecie trzymali shift i na przykład klikniecie shift 2, to już jesteście na miejscu pasażera, shift 3, to jesteście w miejscu tak siedząc sobie po turecku na łóżku i shift 4 śpicie. Ale można pozmieniać ustawienia tych kamer, klikacie shift 9 I teraz macie specjalne ustawienie tych kamer właśnie pod Shift 2, Shift 3, Shift 4. Ja proponuję takie ustawienie, że tutaj zamiast passenger seata ustawiam sobie Sleeper Seat 1, Sleeper Seat 2, Sleeper Lay Down. Takie ustawienie sobie proponuję. Klikamy Escape, żeby z tego wyjść. Shift 1 to jest taka kamera tutaj elegancka. Shift 2 to już jest taka kamera, można powiedzieć, jakbyśmy stanęli sobie w kabinie. Co jest ciekawe, nie możemy tutaj ruszać myszką, ale możemy ruszać tymi przyciskami odpowiedzialnymi za ruch w środku kabiny, czyli NUM 4, NUM 6, czy też NUM 7 i NUM 8. Możemy sobie tutaj wszystko elegancko zerkać. No i jeszcze raz wrócimy sobie, siądziemy. Tutaj oczywiście Shift 2 sobie wstajemy, Shift 3 siadamy sobie na łóżeczku i Shift 4 już sobie śpimy. Bardzo fajnie, teraz sobie na przykład wstajemy z łóżeczka i siadamy, co nie? Naprawdę jest taka animacja totalnie, jakbyśmy przechodzili z miejsca kierowcy idealnie na miejsce łóżka. Bardzo fajnie. Oczywiście możemy sobie te wszystkie strony zamienić. Na przykład chcemy się położyć po tamtej stronie łóżka, a nie po tej. Bardzo prosto, Shift 9 klikamy. Tutaj zamiast LHS-u dajemy RHS. No i zobaczcie, teraz siedzimy tutaj, wstajemy, siadamy tutaj, ale kładziemy się już po drugiej stronie łóżka. Taki ciekawy zabieg. Oczywiście tutaj leżąc też możemy się rozglądać w prawo i tak dalej, obserwować, co tu się dzieje, tak samo jak tutaj stoimy, tak samo jak tutaj właśnie sobie siedzimy po turecku na kabinie, również możemy się rozglądać, patrzeć, co i gdzie się dzieje i jak. Jak widzicie, teraz siedzę sobie za sterami Renault Range T, oczywiście tutaj klikam Shift 2 i też stoję, Shift 3 jestem tutaj elegancko, mogę sobie obserwować, co tu się dzieje, no i Shift 4 elegancko sobie śpię w naszej renówce. No i na ostatni test jeszcze taka ładna Scania, dobra, tutaj też przetestujemy, Shift 2 stoimy, tylko tutaj widzę, że chyba mocno mi przeszkadza te łóżko, które tutaj jest na górze, bo widzę, że troszeczkę ona nam tutaj przysłania widoku, ale nie jest źle. Shift 3, jak widzicie, jesteśmy tutaj po tej stronie i Shift 4 elegancko już sobie śpimy. Oczywiście, tak jak mówiłem, klikniemy sobie Shift 9, to oczywiście zamiast stania możemy sobie włączyć na przykład, żebyśmy byli na miejscu pasażera. Tylko zawsze wybierajcie te funkcje, które mają LHD po tej lewej stronie i teraz elegancko. No i teraz na przykład siedzimy na miejscu pasażera elegancko, tutaj możemy sobie siedzieć na miejscu pasażera, możemy wybierać, co tylko chcemy.